Ludzie chcą unikać strachu w życiu, ale dlaczego? Przecież jeżeli się boisz, jeżeli odczuwasz jakiś lęk, to znaczy, że robisz coś, co jest ważne, co jest ambitne, coś, co cię przerasta. A jeżeli to cię przerasta, to znaczy, że cię buduje. Jeżeli to są rzeczy istotne, duże, to znaczy, że twoje życie będzie się dzięki temu poprawiało. Więc my powinniśmy się raczej przyzwyczajać do kontrolowania tego odczucia, to znaczy, co znaczy kontrola? Kontrola oznacza nie to, żeby je wypierać, ani nie to, żeby wchodzić w to uczucie, tylko po prostu, żeby ono było. Przyzwyczajenie się do tego, że ono jest, akceptowanie go i działanie pomimo. To, że odczuwasz strach i lęk, może być pewnego rodzaju twoim kompasem, takim drogowskazem, żeby robić właśnie te rzeczy, ale musisz stopniowo zacząć przyzwyczajać się do poczucia dyskomfortu, bo właśnie dyskomfort i to uczucie, od którego dzisiaj tak często uciekamy, jest sygnałem, że robisz właściwe rzeczy, że twoje życie będzie szło w lepszym kierunku, no bo tak na logikę, jeżeli wszyscy coś robią, jeżeli coś jest łatwe, to wszyscy coś robią, jeżeli wszyscy coś robią, to prawdopodobnie nie prowadzi to do żadnych wyjątkowych wyników, więc no, siłą rzeczy, żeby mieć wyjątkowe wyniki, trzeba robić wyjątkowe rzeczy, a one wiążą się z poczuciem dyskomfortu i to jest coś, do czego powinniśmy się przyzwyczajać, co powinniśmy ćwiczyć i wystawiać się na takie sytuacje, w których ten dyskomfort będzie występował. Ja napisałem o tym wpis na blogu, można zajrzeć na codziennielepszy.pl. Tam jest taki wpis świadomy dyskomfort, mówię w nim o tym zjawisku. No jest takie pojęcie, funkcjonuje w psychologii, jak wychodzenie ze strefy komfortu, takie wyjście w nowe miejsce, robienie czegoś, do czego nie jesteś przyzwyczajony, gdzie odczuwasz lęk, gdzie się boisz, sprawia, że twoja strefa komfortu się rozszerza, przenosi się w inne miejsce i kiedy takie działanie powtarzasz, to nagle czujesz się bardziej pewnie w czymś, czego wcześniej się bałeś. I to oznacza właśnie rozwój. Więc to, że się boisz, to, że odczuwasz jakiś lęk, obawy, to dobrze. To dobre zjawisko, nie powinieneś od niego uciekać, powinieneś dążyć w zasadzie do tego, żeby iść w takie miejsca, gdzie takie coś się pojawia, bo to znaczy, że robisz właściwe rzeczy, które będą cię budować. To był kolejny odcinek Codziennie Lepszy 360. Jeśli Ci się podobało, to zostaw łapę, komentarz i suba, a my widzimy się jutro w kolejnym filmie. Hej!